Hejka kochani, witam Was na moim kanale, ja nazywam się Madziula i witam Was w pierwszym odcinku, a ten pierwszy odcinek to będzie sprawdzanie wyników matur. Ej, chciałam nagrać reakcję na wyniki matur i ja przez przypadek w to kliknęłam i te wyniki już są, a jest jeszcze ósma dwadzieścia sześć. Co tu się zadziało? Ale zdałam. <laughs> Zdałam maturę. Eee, czy jest dobrze? Angielski poziom podstawowy dziewięćdziesiąt dwa procent, e, angielski ustny osiemdziesiąt siedem procent, polski podstawowy siedemdziesiąt pięć procent. Tutaj nie wiem, czemu tak mało. Liczyłam na więcej. Polski ustny stuwa, matematyka podstawowy dziewięćdziesiąt dwa procent, e, geografia pięćdziesiąt pięć procent. To słabo, myślałam, że będzie lepiej. Angielski rozszerzony pięćdziesiąt dwa procent. Liczyłam, że będzie lepiej, ale no w sumie i tutaj polski rozszerzony siedemdziesiąt jeden! Gdzie nie uczyłam się prawie nic i poszłam to rozszerzenie dla beki, tak szczerze, jest git. Matematyka rozszerzona dwadzieścia osiem. What the fuck? Ej, ale tak randomowo. No, czemu, czemu to się tak pojawiło, że tak to ujmę wcześniej? Tak nie może być, no ale zdałam maturę, co nie? Polski rozszerzony siedemdziesiąt jeden! To jest właśnie humanistyczna <laughs> głowa, ale ej, praktycznie mam taki sam wynik z polskiego podstawowego i rozszerzonego. No kochani, no serio. Mega mocne. Ale ja dalej nie wierzę, że to już, bo jakby jeszcze nie ma ósmej trzydzieści. Czemu ja w to kliknęłam? Ogólnie minęło już jakieś, nie wiem, dziesięć minut, odkąd mam te wyniki. I moje przemyślenia są takie, że serio, nie przejmujcie się tym, bo jakim cudem ja mam najlepiej polski rozszerzony? Przez cztery lata byłam na polskim podstawowym i nie uczyłam się na te rozszerzenie. Naprawdę, uczyłam się mega niewiele. Po prostu wylosował mi się temat, który chciałam, czyli oniryzm. I napisałam na siedemdziesiąt jeden procent o oniryzmie versus na podstawowy polski, gdzie te wszystkie lektury naprawdę umiałam. I przez cztery lata się udzielałam na polskim, z tego ustnego miałam sto procent i mam tutaj siedemdziesiąt pięć procent. To jest różnica czterech procent, a na jedno się uczyłam i naprawdę przez cztery lata się udzielałam, a na drugie nie, więc no tak trochę nie jest to sprawiedliwe. Co do geografii, jestem mega zawiedziona. pięćdziesiąt pięć, ja liczyłam na siedemdziesiąt, bo ja się uczyłam przez ostatni czas do geografii i z próbnej miałam sześćdziesiąt, więc mega lipa, szczerze powiedziawszy. Liczyłam naprawdę na to, że będzie lepiej. No ale co no, takie życie. Angielski, no to można było się spodziewać po moich umiejętnościach pięćdziesiąt dwa procent. Matma, no liczyłam na trzy z przodu, liczyłam na trzydzieści, kurde, no dwa procent, dwa procent, no jeden punkt mogliście mi dać. Ogólnie nie jest źle, no ale czy to jest dobry wynik? Na roz... W tym roku było mega trudne rozszerzenie, ja nie umiem geometrii, więc, więc to było tak źle, ale z tych podstaw matematyka dziewięćdziesiąt dwa procent.